Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Orcia, witam się z Wami serdecznie na moim kanale. Tutaj ktoś jeszcze chciał powiedzieć dzień dobry. No, październik, e, jesień, tak przepiękna, tak fajna, tak e, kolorowa. Przyznam, że wczoraj wieczorem była e, pogoda, która dawałaby do zrozumienia, że jest niby ciepło, a w domu była taka psiarnia. Określenie ma na celu podkreślenie tego, jak zimno było, jak sobie nie mogłam poradzić. Nawet gorąca kąpiel i herbata z imbirem tutaj nie pomogła. Jak zimno, to zimno. Kolejna z mądrości życiowych Orci. Jak zimno, to zimno. Zaraz jedziemy kupić kapustę kiszoną od naszego pana, który robi rewelacyjną. Smakuje naprawdę jak babcina. A, I jedziemy do chyba Lidla albo Aldiego, nie wiem. No musimy zrobić małe podręczne zakupy. Co to za dresiarz? Co to za dresiarz?
Bursztynowa.
Najlepszy. Siatki zakupione. Przepiękne astry. Jesteśmy już po bazarkowych zakupach. Pan tata dzielnie dzierży cztery kilogramy kapusty i świeży koper będziemy jeszcze kisić. Te dźwięki, które możecie słyszeć yy, za mną, no, uspokoiła się. E, chciałam powiedzieć, że dzień dobry, kolejny dzień. Nie mogę, no ten pies mnie rozprasza. Kirutku, Kirutku, musimy porozmawiać. Jak ludzka mama vloguje, to pies niech nie mruczy, bo się rozczulam. I muszę się wtedy tobą zajmować i nie mogę patrzeć do kamery. Dzień dobry, już jestem trochę... Przynajmniej postaram się być bardziej skupiona. A właśnie um, jesteśmy, jesteśmy, mama była w Biedronce. Um, jesteśmy po wideokonferencji, um, bardzo e, poważnej i na poważny temat. Mianowicie była debata, bierzemy pościel czy nie. Kupiłam dwa komplety pościeli, zaraz pokażę.
Pieniążkę już oddałam, więc, e, więc, więc już moja. E, jeden komplet na teraz tutaj do pokoju jeszcze na to łóżko, a drugi komplecik już do nowej sypialni. Jeszcze jej nie ma, ale pościel już jest. Od czegoś trzeba zacząć. Dobra, to ja już Wam pokazuję, bo jest bardzo ładna i była niedroga. Dzień dobry, wybyszymy.
Dzień, dzień dobry, bebeszymy. Ja zaczynam od różowej, normalna sprawa, nie? Słuchajcie.
Tej nie otwieramy, bo ta będzie dopiero otwierana jak... A mamo, co tam robi paluszek?
O! Co?
Paluszek.
Co paluszek?
No tutaj jest jakiś paluszek.
Jaki paluszek? Ale to jest dwustronna, słuchajcie. <laughs> Oj, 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 oj.
No ładna.
Bardzo ładna.
Zobacz.
Jeśli chodzi, jaka będzie, to trudno wyczuć.
O, Kira już będzie, widzę, miała się w co wycierać. Już się czai do niej.
Tak?
Bardzo fajna.
Ten róż taki spokojny to...
Bateria mi padła, nie lubię tego stanu, bardzo nie lubię. A zatem pościel, moi drodzy, jest... Z czego? Pościel z mikrowłókna. Fajnie, ale co jest w składzie? sto procent poliester. A to będzie zasko dla mamy. Ona jest tak miła, tak przyjemna w dotyku, że ja byłam pewna, że to jakiś naturalny materiał, a tu nic z tego. No nic. To już wiem, czemu kosztowała tyle, ile kosztowała. E, za każdy komplet zapłaciłam trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc nie są to duże pieniążki. Powiedziałabym, że bardzo małe, no ale tu mamy odpowiedź dlaczego. Aczkolwiek ja też nie jestem z tych strasznie mm, zawziętych osób, które uważają, że tylko bawełna i nic innego nie istnieje. Jeżeli coś się sprawdza, a jest sztucznym materiałem, może być. Dla mnie spoko. Tylko trochę się teraz boję, czy nie będzie się włochaciła, wiecie, nie będą się takie robić pędzełki, supełki na niej yy, i czy nie będzie elektryzowała, bo tak jak supełki jestem w stanie przeżyć, tak elektryzowanie się pościeli to jest zło. Zaraz zobaczymy, jak mama zareaguje. Yy, mamo, czy możesz podejść na moment?
Co tam?
Wiesz, z czego ta pościel jest zrobiona?
No.
No jak myślisz?
Nie mam zielonego pojęcia.
A tak pomacaj, pom- pomiziaj. Nie no, nie pomiziasz przez rękawiczkę.
No, ale ja bym...
No miziałaś, no.
No. Tam coś pisało mikro...
Tak, mikrowłókna, no to jest e, rodzaj splotu raczej, tak mi się wydaje. Mm, <coughs> przepraszam. Ale co to za materiał?
Nie, no nie wiem.
No dobra, sztuczny czy naturalny?
Sztuczny.
No, sto procent poliester.
Coś ty. O, to już.
trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt. No nic, no nic. Damy znać, jak się będzie sprawowała. A ja zmienię tę pościel. Chyba nie będę czekała, aż Kuba przyjedzie, bo przed Kubą ją po prostu wypiorę, żeby zobaczyć, jak ona się też zachowuje.
Tak, tak.
Nie ma sensu. W oknie stoi i szczeka przez okno. No. Udany jest, jednostka nam się trafiła z tym psem. Oj, udany. <clears throat> Kirutku! Czy ja cię mogę prosić? Czy mamcia cię może prosić? Czy mamcia cię może prosić? Cześć. Nie? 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 Nie, tak, tak. Cześć. A po pierwsze, no, siłą rzeczy przez to, że pies z nami sypia w łóżku, tą pościel trzeba zmieniać bardzo często. Mm, pomimo, że mamy czystego psa, czyścimy jej łapy, jak wróci z dworu. No i ogólnie jest dosyć zadbanym piechem. Ale tak dla formalności, tak dla poczucia, że robi się jak trzeba. Pościel jest często zmieniana i bardzo często prana. Ja teraz mam takie coś, co jest teoretycznie sto procent bawełny, ale jest mniej naturalne w dotyku niż ta pościel. I dlaczego twierdzę, że to nie jest bawełna? Ponieważ to jak wypiorę rano, to na wieczór ja już mogę z powrotem zakładać ją na pościel. Na kołdra, nie? Bo pościel to jest to, a kołdra to kołdra. Więc jestem dlatego tak bardzo zdziwiona, że to jest tworzywo sztuczne. No to bardzo szybko schnie, to jest na plus. Raz, że jest mega cienkie, ale jest miłe. A, no i będzie po prostu na zmianę. Już trochę mi się ta przyjadła. No, fajnie, że szybko schnie, ale cały czas i całe te liście. Więc będzie tym razem różowa. A ta będzie nieotwierana aż do remontu. Ładnie będzie. Chyba. Nie wiem. Tak. Tymczasem ubranie się w rajstopy z tą panią jest niemożliwe. Po prostu absolutnie niemożliwe.
Kircia, chodź. Chodź szybciutko.
No daj się ubrać. Daj się ubrać.
No chodź. Kira.
Jak widzi, że się ubieram, natychmiast na mnie wskakuje na kolana i o, nigdzie beze mnie.
Kira. Tutaj pójdziemy.
Buszowanko między liściami z psem. Oj. E, Kirka chodzi. Cześć!
Dzień dobry.
Co słychać? Gdzie byłaś?
W takim lasku jak i tu. To nie jest lasek, to krzaczki.
To są krzaczki, a tam jest psinka. Daliśmy... Gdzie jest psinka?
Jest, jest.
O, tu jest psinka. Tam. Daliśmy jej chwilkę.
Bliżej podejdź, zobaczymy, co ona tam znalazła, że tak się...
Kiru!
Tam wiesz co, bezdomnych psiaków zostawiają jedzenie. Kuba, Kira, nie wyjeżdżaj, nie wyjeżdżaj. Kuba, nie wyjeżdżaj. Chciałam powiedzieć, Kira, nie wy, wyjadaj. Podświadomość przemówiła. Chodź!
Bo na liście jest.
Kira, chodź szybciutko. Tak, super. Cześć. Co za, co za kundel robaczywy? Co za kundel robaczywy?
O, tu jest pojemniczek, to też u nas te resztki, to ci tu też można.
Słuchajcie, ogólnie z kundlem robaczywym to jest tak, że to jest pieszczotliwe i to nie jest obraźliwe. A zaraz wam pokażę, jak ładnie się ubrałam. Znalazłam te moje stare rajstopy z Mony i, ry i ręcznik. Co ja dzisiaj mam? W ogóle nie potrafię się wypowiedzieć. I szalik, ty, który jest w idealnym kolorze. Pokażesz? <clears throat> O, już, już się tylko lepiej obracę. No więc...
No to taki czerwony kozaczek. Jeszcze żeby beret był czerwony, to by był taki...
Nie, ale czarny beret do tego to jest dobry pomysł. W ogóle
Nie, czerwony to będzie koźlaczek czerwony.
ta bluza w pepitkę od Karko, którą już jakiś czas mam, jest tak przyjemna teraz i ciepluchna. E... Kurczę, no nie jest to mierzymy, ale tak jak obiecałam, będę pokazywała, jak funkcjonuje w tych ciuchach i czy one faktycznie są dobre. I są dobre. Zobaczcie. Ja jestem w stanie normalnie zapiąć. Jest dosyć przewiewna, bym powiedziała. I bardzo fajnie się w niej funkcjonuje. Cześć! Cześć! Cześć, maluchu, cześć, maluchu, cześć! No dobra. A ten pan co tutaj robi? Proszę pana, pomylił się pan. Jak ja cię teraz mam uwolnić? Biedactwo już, już, już. Śniadanie zrobione, kanapką się podzielę z mamą. Kawa czarna bez cukru, dodam mleka, bo będzie za mocna. E, ogórek ze skórą jak u słonia. Y, już są przerośnięte, ale spoko zjemy. I kawałeczek ryby. Tak jak mówię, raz zdrowo, raz niezdrowo. I moi drodzy, tak to jest. Ja tu nie będę się wygładzać i wybielać, więc pokazuję, co się faktycznie dzieje i jak to wygląda. Aczkolwiek, a dobra, niepotrzebnie włażę w dyskusję, dobra, nieistotne. A dzisiaj na obiad u Orci będzie pi, pi, Ja nie mogę, ja dzisiaj nie mogę sama ze sobą. Pizza będzie. Nie mogę się wypowiedzieć, ja nie wiem, naprawdę, słuchajcie, dzisiaj nie jest mój dzień. Wchodzę do łazienki, żeby umyć ręce, odkręcam wodę, zakręcam, wychodzę, bez mycia rąk i zadowolona, że ręce umyłam. Krzyczy na psa, żeby nie wyjadała, krzyczy Kuba, nie wyjeżdżaj. No kurde, coś się mi z mózgiem dzieje, nie wiem. No dobrze, ale wracając. Robię pizzę z grzybami leśnymi, ale zaparowało. A tutaj już, a tutaj już czeka zupka pomidorowa. Dobra. Mieszanka do pizzy kupiona w Aldim. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Podobno bardzo szybko, łatwo się zagniata. A kto to tam poszedł?
To ja już idę. To nie się nie wolno odezwać, bo natychmiast.
Kira, masz swoje krzesło, proszę korzystać ze swojego krzesła. A tutaj chciałam powiedzieć, że pizzę mamy gotową. Jest to pizza półpełnoziarnista. Według opisu producenta. Są tu grzyby, trochę e, śmietany, odrobina sera i nic zupełnie więcej. Więc jemy. Czekam na pierwszą opinię. Takie niedobre?
To jest bułka. Jest dobra bułka.
Ale smaczne czy nie?
Smaczne.
No to ja też jem.
Tylko nie pizza.
No dobra. Kolejny dzień. E, ja byłam przed chwilą z Kirą u Olgi. A to pan tata szaleje. Poczekam, aż wykręci. A u Olgi po jedzonko dla Kirutka. Więc a, Kira szczęśliwa w domu z mamą. A teraz jedziemy w poszukiwaniu dalej koloru farby idealnego. Jedziemy. Jesteśmy przy Fugerze. Może tutaj farba marzeń. Byliśmy w Komforcie szukać wykładziny. Absolutnie nie znaleźliśmy takiej, która mnie by interesowała. No i tak wygląda pościel po założeniu, a tak wygląda nasz kundello. Kundello, Kirku. Gdzie tam? Gdzie tam wołają cię?
Zmęczona, głodna jest.
Zaraz zrobimy jeść. I jest kolor idealny. Znaleziony. Cieszę się niezmiernie, ponieważ było to dosyć trudne wyzwanie, a bo jak się okazało, ten kolor R A L zupełnie miał inne oznaczenie niż to, co ja chciałam. To jest dopiero pierwsza warstwa, więc słabiej ją widać. Mamy światło już sztuczne, więc w dzień zupełnie będzie to inaczej wyglądało. Oczywiście pokażę w kolejnym vlogu. Kochani, a dzisiaj już bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas i za oglądanie. A kończymy powoli, idę zrobić jeszcze jakąś małą kolację. Coś wciągnę, popracuję i poczytam. Do zobaczenia!